Dzień dobry moi kochani. <clears throat> Dzisiaj monitoring osiedlowy z okna w kuchni. Poranny. Jeszcze mam taki głos zaspany. <clears throat> Nic nie piłam. <laughs> Wczoraj byłam na wernisażu w Tychach, o którym Wam mówiłam. Było cudownie, wspaniale i spotkałam się z Ewą. Spotkałam się jeszcze z paroma innymi osobami. Byłam z Anią. <clears throat> Obrazy niesamowite. Inspiracja zaczerpnięta z kwiatów w ogrodzie tej młodej dziewczyny. Ewa jest po ASP katowickim. Ma już na swoim koncie kilka nagród. Jest bardzo ciepłą, miłą i sympatyczną osobą. Bardzo ją lubię, chociaż kontakt nasz jest taki trochę znikomy, ponieważ ona jest dość zajęta. No ja właściwie też, ale czasem uda nam się gdzieś spotkać na mediach społecznościowych. No i tak, moi drodzy, tutaj raczej spokój i cisza. Tu, gdzie jest ten taki okrągły placyk, ten klomb, to tam kiedyś był basen. Nawet jeszcze widać taki murek naokoło. Jak byłam mała, to jeszcze go pamiętam. Czasem tutaj przechodziłam z mamą i była w tym baseniku woda i takie małe dzieciaczki tutaj się taplały w moim wieku i tak im zazdrościłam, że oni tu mogą sobie pływać. Znaczy nawet nie pływać, bo to było płytkie. Chociaż dla takiego małego dziecka to pewnie było morze <laughs> albo ocean. Tutaj mieszkały, tak jak mówiłam, takie rodziny tak jakby wyższej warstwy społecznej za czasów epoki komunizmu i no można było tędy przechodzić, ale wyczuwało się, że to jest inny świat. I raczej tędy, rzadko tędy tutaj przechodziłam. To, że tutaj mieszkam, to też takie wszystko dziwne. Pamiętam, jak tutaj przyszliśmy z moim wtedy jeszcze narzeczonym i oglądaliśmy to mieszkanie. Ja tylko weszłam do tego mieszkania i stwierdziłam, że to jest to, że to jest moje miejsce na ziemi. Mówię, Marek, bierzemy. Nie ma co się zastanawiać. Tu jest cudownie. Pamiętam, stały takie dwa fotele z PRL-u na środku pustego pokoju, a między ścianami były takie rozsuwane drzwi w japońskim stylu. Rozsuwały się na całą szerokość ściany. On był ogromny. Poprzednia właścicielka sobie po prostu przekuła ścianę i tak zaaranżowała to wnętrze, że wyglądało trochę na taki chińsko-japoński styl. No i tak to się stało, że tutaj zamieszkaliśmy. Później losy już potoczyły się różnie. No ale do dnia dzisiejszego jestem tutaj w tym mieszkaniu. Na chwilę obecną sama, spokojna. Córka śpi też również spokojnie. Na drzewie kwitnie jarzębina. Ona zawsze na jesień tak pięknie wygląda, bo te czerwone jej owoce dodają taki urok takiej wsi jarzębinowej. Kasztan, ten ogromny kasztan, który widzicie na wprost koło latarni, zawsze przypomina mi o maturach. Jak kwitnie, że to już maj, że matury się zaczynają. Jesienią zbieram kasztany. One są bardzo zdrowe takie dla naszego pola energetycznego, ponieważ same w sobie mają taką naturę uleczającą w formie takiej jakby jonizacji otoczenia i po prostu dobre są na kręgosłup, na przykład na kościec. Starym sposobem kiedyś było, żeby wkładać kasztany do łóżka. I pamiętam też, jak byłam mała, to mój ojciec zawsze miał w wersalce kasztany, bo on miał zawsze problemy z kręgosłupem i te kasztany tam właśnie leżały i zawsze się tak turlały, jak wyciągaliśmy pościel. Być może to wtedy właśnie się najbardziej ta energia wyzwalała w nich. Ja też swego czasu miałam kasztany pod materacem, ale już nie mam takiego łóżka jak kiedyś też. Pozmieniało się w moim mieszkaniu. Zamiast łóżka mam tapczan. Chociaż brakuje mi tego wielkiego, wielkiego łoża na 2 na 2 metry.
No ale zajmowało bardzo dużo miejsca w tak małym mieszkaniu, nie było funkcjonalne, więc musiałam pozmieniać. No i tak sobie tutaj żyję, mieszkam. O, idzie sobie sroczka na spacerek tam koło tego klombu. Widzicie ją? Taka malutka. Nie wiem, czy... O. Spacerowa sroczka. Z pieskami już chyba wszyscy byli, bo już jest dość późno. Ptaszków mniej słychać, bo jest za szybą. Gdzieś tam słyszę jakieś krakania. Będzie dzisiaj ładnie. No i jeszcze wracając do tej wystawy, rozmawiałam z właścicielem tej galerii. Jest, tak mi się wydaje, nie wiem, czy dobrze odczytałam naszą rozmowę, że jest zainteresowany wystawą mojej sztuki recyklingowej. Pokazałam mu swoje prace wstępnie. Zaprosiłam na kanał. No zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak właśnie spotkania po to są, żeby oprócz tego, że oglądamy piękne obrazy, to jeszcze poznajemy ciekawych ludzi. Zachęcam Was, moi drodzy, jeżeli macie gdzieś obok siebie jakąś galerię i jest jakaś wystawa, jest wernisaż, to żeby po prostu pójść, zobaczyć, nacieszyć oko tą sztuką. Poznałam też paru artystów. Poznałam pana Jarka, który tworzy sztukę performance. Mnie to bardzo zaintrygowało. I był świetnie wystylizowany, tak. No nie, ciężko mi opisać, nie będę opisywać, bo to tak troszkę może nieładnie opisywać kogoś, ale naprawdę fajna osoba. Sam właściciel też bardzo taki ciekawy, też twórczy, zaangażowany w swoją działalność. I tak było fajnie, było fajnie. Było ciasto, było wino.
Przypomniały mi się moje czasy, mojej galerii, kiedy też robiłam młodym studentom jakieś tam wernisaże. Może nie ja, bo ja byłam zbyt wycofana społecznie i spędzałam czas w kuchni na przygotowywaniu poczęstunku, bojąc się wyjść do ludzi i wszystko załatwiał za mnie taki młody chłopak, który przyszedł do mnie na staż i był też bardzo zaangażowany, pamiętam, Krzysiu. I on to wszystko prowadził. I tak sobie czasem gdzieś jakaś wystawa powstała. I też była herbata z takiej firmy Czas na herbatę. Mają świetne herbaty, mają świetne kawy. Ja uwielbiałam taką kawę o smaku pomarańczowo, chyba truflowym to było. Nazywała się Miłość w Paryżu. A druga też była taka bardzo dobra i to była Noc w Wenecji. Świetne nazwy. Także, że już za samej nazwy to już człowiekowi chciało się napić tej kawy, ale ta Miłość w Paryżu była rewelacyjna. Nie wiem jak teraz, ale na Śląsku można ją było kupić w sklepie, w galerii M1 w Zabrzu. Pamiętam, mieli sklep firmowy. Nie wiem, czy jeszcze istnieje ta firma, bo to było no, dobrych 7 lat temu. I herbaty też mieli takie świetne, z dodatkami pełnych owoców i pełnych kwiatów. Jak była herbata chabrowa, to były kwiaty chabru w tej herbacie. Całe, całe kwiaty chabru. I pamiętam, że stały te przedwojenne dzbanki, że było ciasto zamówione też w takiej bardzo tradycyjnej piekarni na Nikiszu, też taka dzielnica bardzo historyczna, znana w ogóle na Śląsku, w Katowicach. I tak fajnie też było, też można było coś zobaczyć, kogoś poznać, jakichś ciekawych ludzi. Cisza, spokój, nic się nie dzieje, a tyle się dzieje, bo już Wam kiedyś mówiłam, że takie pozornie spokojne drzewo, a ileż tam życia w nim, ileż tam się dzieje, ile procesów, ile, tak jak w naszym ludzkim ciele, cały organizm, tam ciągle coś pulsuje, ciągle coś się tworzy, coś zamiera, coś umiera, jakaś walka z bakteriami, z wirusami.
żebyśmy byli zdrowi. Nasz organizm to jest cudowna maszyneria, naprawdę geniusz, który to stworzył, po prostu, że umiał tak to wszystko dopracować. No i w roślinach jest to samo właśnie, ta ciągła walka, ta synteza, fotosynteza. O, idzie pan z pieskiem, przeszedł, a taki ładny czarny wilczur, długowłosy. Lubię długowłose wilczury. Przypominają mi trochę wilki. Wilki takie wolne zwierzęta. Cudowne, dzikie. No nie chciałabym się z nimi spotkać oko w oko, ale tak sobie patrząc, to fajne zwierzę. No i tak chmury takie pierzaste dzisiaj. No i w tych mieszkaniach też widzicie taki pozorny spokój, nic się nie dzieje. A tam tyle życia, tyle radości, tyle smutków. Zaczęły się wakacje, zaczęły się plany wakacyjne, gdzie wysłać dzieci, gdzie jechać na urlop. Cały czas gdzieś coś tworzymy, nawet jak o tym nie wiemy, to tworzymy swoje życie, swoją historię. Całe życie to jest sztuka. Sztuka życia. Tak samo jak jest sztuka, powiedzmy, moja recyklingowa, to sztuka życia też jest formą sztuki. Jakby do tego tak podejść, to można nawet ciekawie sobie ją zaaranżować, tak świadomie. Tak jakbyście malowali obraz swojego życia i wyobraźcie sobie, co na nim by mogło być. Co byście chcieli, żeby było. Ale się rozmarzyłam. Jutro przyjeżdża Wiola. Jejku, jak już fajnie, że przyjeżdża. Miała być dzisiaj, ale niestety nie uda się jej dotrzeć. No ale trudno. Jutro będzie. Jeden dzień jeszcze poczekam, tyle czekałam, to jeszcze poczekam. Za tydzień przyjedzie Lili z Krakowa ze swoim partnerem.
No, fajnie, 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 że poznaję Was, czyli osoby, które oglądacie mój kanał. Poznaję Wasze życie, Wasze pasje, Wasze zainteresowania. Jest wręcz niesamowite, jak dużo macie w sobie kreatywności, potencjału, zaangażowania, miłości do świata. I cieszę się, że takich właśnie ludzi przyciągam, takich jak ja. A, i jeszcze taki fajny motyw na tym wernisażu. Jedna z moich znajomych przyszła ze swoim 5-letnim synkiem. I on tam dostał taki stoliczek, dostał ołówki i sobie malował. I chciałam zobaczyć, na ile jestem otwarta na takich małych ludzi, takie istotki jeszcze nieuformowane, nieukształtowane, które dopiero wchodzą w to swoje życie cudowne. I powiem Wam, że nawiązałam z nim cudowny kontakt. On sobie rysował, ja mu tam troszkę podpowiadałam. Zaczęliśmy sobie rozmawiać. Rysował dom i na tym domu brakowało komina. I mu wytłumaczyłam, że komin to jest potrzebny w domu, bo jak pali się w piecu, to ten dym gdzieś musi uchodzić. No i dorysował komin. I mówię, no a tutaj jeszcze by się przydało jakieś drzewko, żeby można się było położyć w jego cieniu. Może jakiś piesek albo kotek. Lubisz kotki, lubisz pieski? I w ten sposób zaczęła się nawiązywać taka fajna, sympatyczna więź między nami. A mi było to potrzebne, ponieważ chciałam sprawdzić, czy jestem zdolna do zajęć kreatywnych z dziećmi, czy potrafię z nimi nawiązać kontakt. I wydaje mi się, że cudownie mi się to udało. Jak już narysował ten swój obrazek na tej karteczce. Szkoda, że nie było kolorowych kredek, bo jeszcze byśmy tam poszaleli. Pobiegł do mamy i pokazał ten obrazek i mama pochwaliła i to takie cudowne było. Jejku, jakie to było cudowne. Bardzo, bardzo miło to wspominam. I powiem Wam, że gdzieś ten lęk mój się nie pojawił społeczny. Prawdopodobnie poczułam, że jestem na swoim miejscu. Tam, gdzie ktoś mnie zrozumie, gdzie mogę porozmawiać na tematy, które mnie interesują.
I czułam się spokojna. Jedyny moment, w którym się czułam zagrożona i już zaczęłam się wycofywać społecznie, to była rozmowa właśnie z panem właścicielem. Ponieważ to była taka osoba bardzo sympatyczna oczywiście, ale ja już wyczułam to, co właśnie u mnie jest najgorszym problemem pójścia w świat i do pracy, że zaczęłam się tego pana trochę bać. Zaczęłam się wycofywać, przestałam rozmawiać. Dobrze, że była Ania i Ania pociągnęła tą rozmowę, bo ja już chciałam uciekać. Już mi się zaczęły w głowie te moje myśli kołtunić. No jeszcze trochę to bym pewnie wpadła w panikę. <laughs> No ale Ania uprzedziła, że jestem trochę wycofana i trzeba ze mną ostrożnie. <laughs> No, ale skończyło się fajnie. No, pan wiedział, że artyści są bardzo wrażliwi, więc... O, znowu jest sroczka, znowu sobie przyleciała. Chyba chce być w telewizji. <laughs> Aktorka. No. Okej, moi drodzy, to może już nie będę tutaj tak przedłużać wam porannej kawy <laughs> z moją obecnością, bo wam wystygnie. Życzę wam miłego dnia, miłej soboty, miłej niedzieli. Ja jutro wycieczka, nie wiem jak to będzie, ale zapowiada się dość ciekawie. No i mam nadzieję, że jakiś filmik nakręcę z tego pobytu, poszukiwań pewnej rzeczy albo pewnych rzeczy. Właściwie nie rzeczy, bo to właściwie nie jest rzecz wytworzona ręką człowieka, tylko Boga. <laughs> No i zobaczymy, co z tego będzie. Dziś jeszcze ten Park Śląski chciałam też zobaczyć, w którym miejscu się z Wami spotkać, jeżeli będziecie oczywiście mieli chęć i przyjechać i sobie ze mną porozmawiać. To jest dla mnie też terapeutyczne. Muszę Wam powiedzieć, że to dla mnie będzie trudne, ponieważ ja nie znam w większości osób, które mnie ogląda. Tam jest kilka, z którymi rozmawiam, ale zakładam, że przyjdą też nowe osoby, które Po prostu będą chciały ze mną sobie porozmawiać, a ja z nimi. I trochę jestem tym zestresowana, no ale właśnie te lęki trzeba przełamywać. Po to chodzę na terapię, po to pracuję ze sobą, żeby umieć funkcjonować w społeczeństwie. I takie spotkania są mi potrzebne, chociaż są czasem trudne. I naprawdę potrzebuję kogoś przy mnie, żeby był, bo sama mogę nie dać rady. No ale zaczyna się to tak fajnie udawać, że jednak wychodzę do ludzi i staram się być po prostu aktywna w życiu, który po prostu sprawia mi trudność, dużą trudność. No takie, nie wiem, może sama sobie zaprzeczam, ale nie wiem. No, jak zaczęłam o tym mówić, to zaczęłam się trząść, widzicie? No nie, to jest takie dziwne. Okej, moi drodzy, idę zmierzyć się ze światem i z moimi myślami. Dzisiaj trudny dzień. Taki mentalnie troszkę, ale mam nadzieję, że go jakoś zapełnię. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi, bądźcie radośni, obserwujcie naturę, relaksujcie się, idźcie nad wodę, idźcie do lasu, idźcie na działki, jedźcie, wypożyczcie rowery, jeśli nie macie, i też pojeździcie, dotlenijcie się. I żyjcie, po prostu żyjcie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.